Sierpnia 1977 roku. Wizję prowadzimy z udziałem Henryka Witka. Nazywasz się jak?
Henryk Witek. Poszłem do kościoła, postałem tam może, no ile, 120 minut może.
Tak, no.
No i później wyszłem, bo zimno było, postałem na dworze, wyszłem.
I gdzie się udał?
No i przyszłem tu.
Do ulicy Zrębińskiej. I co na ulicy Zrębińskiej spotkałeś?
Tak. No, jeden autobus stał w tym miejscu, jak stoi ten.
No i co? Podszedłeś do niego, do tego autobusu?
Tak. Sojda siedział, jak dokładnie pamiętam, to w tym miejscu tu.
Sojda, tak?
Tak.
A co stało tutaj na masce? Pili tu wódkę, czy nie pili?
Jak sobie przypominam, było pół litra.
Kto częstował tym alkoholem?
Tu stał Sojda, tak, Sojda tu tego i
Nie pili tego alkoholu.
ten czas było wypite pół litra.
I co się dzieje dalej?
No i za jakiś czas wchodzi Kępa, jego siostra i Szałach Wiesiek. Pozostali mi się wydaje, że weszli później trochę. Jechał dość szybko. W pewnym momencie zauważyliśmy tą kobietę, skręcił, zrobił zwój. Kierownicą tak jakby chciał ją postraszyć. Coś w tym sensie, tak.
I prosto na nie.
I mówię, tak, i teraz mówię, uważaj, bo mówię jakieś osoby, no mówię, na wchodzie są. Tak, i w tym momencie zahamował.
Dobra, tak. No. Zahamował, tak?
Tak.
A pierwszy kto wysiadł z wozu?
Już po tym wysiada Adaś i biegnie za tą kobietą, która tam ucieka.
Z czym on biegł?
Z jakimś narzędziem w ręce w kształcie litery S. No, słucham.
Panie Witek, czy on od razu wziął ten przedmiot z samochodu, czy wrócił się dopiero i no?
Nie, najpierw wybiegł, zobaczył, że ta kobieta tam ucieka i krzyczy, że zabiliście mi męża, zabiliście mi męża.
No, tak.
I w tym momencie się wrócił, złapał ten klucz w ręce, to narzędzie i pobiegł za tą kobietą. I Sojda skoczył i pobiegł za nim. I tam później krzyki usłyszałem: Sojda, Sojda, puśćcie mnie, co chcecie ode mnie.
Dobra. Kto zadawał te rany uciekającej Łukasze?
No ja z tamtej grupki biegłem i zacząłem krzyczeć, no nie zabijajcie tej kobiety, co ona wam winna, nie? I tu zauważyłem w świetle latarki, że Adaś się czymś latarką przyświecił i zauważyłem, że Sojda trzymają za włosy, a Adaś uderza ją po wysokości głowy. Bierze tą kobietę za nogi i ciągnie ją.
Przyjechał z jakiego kierunku?
Od strony z Zrębina i później nawraca.
Przejechał, tu się zatrzymał, tak?
Tak, tak.
I później przejechał, nawrócił.
Sojda mu każe się nawrócił i ustawił się w kierunku tam. I w tym momencie naprowadza ten Sojda na tego małego chłopaszka i przejeżdża.